U góry jeszcze.
Zabiłem.
Nice. Daj asystę.
Weź go hitnij.
To ten. Nie już ten, dobra, ale chuj.
Czekaj, czekaj, tutaj.
Zabiłem.
No nie wiem, gdzie.
Masz?
Tak.
Zajebiście.
Jebane.
On tam cały czas stoi.
Czekaj, ja tu Matewa robię na shifcie, nie?
Nie wiem, czy ma sens, żebyśmy tam do niego szli.
Dobra, idę dwa. Jak się wywalę teraz, to ja idę.
Wiesz?
Zabiłem.
Zaraz idziemy do góry, zaraz idziemy do góry.
No dobra, no to
Teraz nie będziemy pewnie chodzić.
Idziemy akurat.
Tu jest przed tobą.
czerwone kwiatki bym potrzebował, nasiona, jak wejdziecie w itemy, nie? Zbierzcie mi tak, nasiona 32,
Zabiłem.
To żelazo też będzie lepsze.
Brawo.
Ej, gościu.
Zabiłem.
Chodzimy?
Wiem, że jest Delti.
A ja jestem na górze.
Dobra, czekaj, weź pilnuj, czekaj, już idę. Ej.
No kurwa mać. Ej, mnie jakieś typy gonią, ja pierdzielę.
Kurwo jebana.